Cześć dziewczyny! Chyba nie pomylę się, jeżeli powiem, że większość z nas lubi makijaż, lubi się ładnie umalować, dlatego że często poprawia to naszą urodę, wyglądamy lepiej, promienniej, a przy okazji mam, makijaż ma tą zaletę, że możemy się trochę przeobrażać jak takie kameleony, bo możemy w zależności od tego, jaki makijaż zastosujemy, to będziemy jednego dnia wyglądać tak lub inaczej. Faceci mogą nam tylko tego zazdrościć, bo oni nie mają tej możliwości, bo oni co najwyżej się mogą ogolić lub nie, a i tak nie zawsze mimo wszystko dobrze <laughs> wyglądają. Słuchajcie, makijaż jest ekstra, natomiast niestety ta skóra po makijażu, przez to, że stosujemy codzienny makijaż, bo czasami mamy taki, taką, taki wręcz przymus, zwłaszcza jak idziemy do pracy, nie wiem, pracujemy zwłaszcza z klientami, to jest to wręcz przymus. Natomiast jest, na to, jest sposób na to, żeby ta nasza skóra nie starzała się tak szybko, nie wyglądała na zmęczoną, nie była przesuszona. Znalazłam fajny kosmetyk, naprawdę super. Słuchajcie, to jest fajne pudełeczko, ładne różowe, w którym to wygląda jak krem, ale to nie jest krem. Słuchajcie, to jest balsam. To jest balsam z olejkiem, z olejkiem różanym, który fantastycznie regeneruje naszą skórę. A mianowicie ten balsam, jak to stosować? Ten balsam sobie paluszkiem biorę i nakładam na rękę, troszeczkę sobie go na tej ręce rozmywam i nakładam na twarz. Przy odrob- dodaniu odrobiny wody robi się z tego taka wspaniała biała emulsja. Tą emulsję sobie wmasowuję, wmasowuję, poświęcam na to kilka, kilka chwil, łącznie z powiekami, łącznie z, z rzęsami, z, w celu zmycia również tuszu. I potem sobie zmywam to delikatnie wodą. W tych miejscach, w których gdzieś jeszcze pozostaną te resztki tuszu, one się przeważnie gdzieś tutaj osadzają, bo nie do końca może za pierwszym razem uda się to zmyć. Ja zwyczajnie biorę tylko mały wacik i przecieram skórę. I śladu po tuszu również nie ma. Słuchajcie, rewelacja. Po prostu czegoś takiego to ja jeszcze w życiu nie widziałam. Jeżeli e, miałybyście ochotę dowiedzieć się, co to jest, gdzie to kupić, a również z tej serii są fantastyczne kremy.
które będą e, również pielęgnowały rewelacyjnie naszą skórę. Ale słuchajcie, Jezu, szkoda, że nie mogę Wam tego zapachu pokazać. Może kiedyś wymyślą, że przez telefon da się e, zapach przekazać. Ale musicie tego powąchać, musicie tego spróbować koniecznie, bo ja jestem po prostu zachwycona. Ja to stosuję od jakiegoś czasu i jest rewelacyjny po prostu efekt. Także słuchajcie, kupujemy obowiązkowo, jeżeli chcemy wyglądać pięknie, młodo i z własną skórą czuć się naprawdę dobrze. Napiszcie w komentarzu do mnie, odezwę się i powiem Wam, jak ten cudowny produkt zdobyć. Na razie, do zobaczenia.